Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. E, Witam Państwa w programie sobotnim poświęconym filozofii. Otrzymałem maila, którego jak przeczytałem, to się długo zastanawiałem nad tym, czy to jest pytanie filozoficzne, czy teologiczne, czy umieścić je, umieścić odpowiedź na to pytanie właśnie w programie poświęconym filozofii politycznej, czy umieścić je w sprawach katolickich, czy może w ogóle zrobić po prostu jakiś program na ten temat i umieścić go gdzieś tam w poniedziałek, środę czy czwartek. No i doszedłem wreszcie do wniosku, że to jest jednak odpowiedź na to pytanie, to jest odpowiedź z zakresu e, filozofii e, politycznej. E, I tak, treść maila jest następująca. Najpierw tłustym drukiem. Ustrój polityczny najbardziej zgodny z koncepcją Boga dla Polski. W nawiasie. Matka Boża jest królową. No i teraz dopowiedzenie. W tym zależy mi na najbardziej konkretnych informacjach, aby nawrócony rząd miał bardziej gotowca, w cudzysłowie, niż teorię. No i tak, pierwsza rzecz. Żeby był gotowiec, żebyśmy mogli mówić o bardzo konkretnych wskazaniach, o konkretnym ustroju politycznym czy konkretnych sformułowaniach w konstytucji, no to musimy jednak sięgnąć do teorii. Cała doktryna polityczna właściwa, znaczy każda doktryna polityczna opiera się na teoriach, tylko mogą być to teorie ideologiczne, ideologia po prostu, mogą to być teorie teologiczne, czyli teologia, i mogą to być teorie filozoficzne. Zawsze z tego to wyrasta, tylko no nie, nie podoba mi się tu za bardzo, <laughs> znaczy to sam go używam, słowo teoria, bo tu nie chodzi o teorię, znaczy teoria to jest jak jest doktryna ideologiczna albo religijna, ale nie odwołująca się do chrześcijaństwa, na przykład do islamu. Natomiast w wypadku naszej cywilizacji, naszej kultury chrześcijańskiej, tutaj to nie jest kwestia teorii, tylko kwestia pokazania źródeł, prawda? Znaczy, więc inaczej mówiąc, ustrój polityczny musi mieć swoje źródła w prawdzie, w dobru yy, i konkretnie w filozofii. I teraz jak spróbować ująć no, takie zalecenie, wskaż mi ustrój polityczny najbardziej zgodny z koncepcją Boga.
No i teraz zobaczmy tak, że tutaj akurat rozstrzygnięcia filozoficzne i rozstrzygnięcia teologiczne idą tym samym torem. Można powiedzieć, że w jakimś sensie teologia tylko powtarza to, co można odkryć filozoficznie, powtarza, akcentuje, podkreśla, no bo jest to ważne. Czyli tak, pierwsze, Pan Bóg stworzył świat. Drugie, Pan Bóg stworzył człowieka. Trzecie, Pan Bóg stworzył człowieka i go pokochał, a gdy go pokochał, to oznacza, że chce dla niego dobra. To święty Tomasz z Akwinu powiedział, kochać to znaczy chcieć dla kogoś dobra. Do, wszystko, do tego wszystkiego dochodzimy filozoficznie. Dlaczego Pan Bóg pokochał człowieka? Dlatego, że Pan Bóg jest najdoskonalszym bytem i w związku z tym wszystko w nim jest najdoskonalsze, jest więc w nim miłość najdoskonalsza, największa. Pamiętajmy tylko na marginesie, że miłość to jest coś, co może funkcjonować jako relacja między osobą a osobą. To znaczy może dotyczyć tylko Boga, ludzi i aniołów. Nie dotyczy zwierząt. Nie mogę powiedzieć, kocham swojego psa albo mój pies mnie kocha. Te odniesienia pomiędzy ludźmi a zwierzętami, sam mam takie odniesienia, tu obok leży i śpi kot, który jest w naszym domu jedenaście lat i na pełnych prawach domownika, ale to jest zwierzę. On się coraz bardziej uczłowieczył, tak można powiedzieć, ale dalej to jest tylko kot. Ja nie mogę powiedzieć, że go kocham. Ja go lubię, ja za nim tęsknię, będziemy z żoną rozpaczać, kiedy kot zdechnie, ale to jest tylko kot. Kocha się tylko osobę. No dobrze, wróćmy do zasadniczego wątku. Poza tym, co powiedziałem, Pan Bóg rządzi światem i rządząc tym światem stara się mieć też wpływ na człowieka, ale nie naruszając wolności człowieka, i chce dla tego człowieka e, największego dobra, bo go kocha, a największym dobrem jest sam Bóg, czyli Pan Bóg chce, żeby człowiek spotkał, spotykał się Bogiem, spotkał się Bogiem na zawsze, zjednoczył się z Nim, żeby był w pełni szczęśliwy. No i teraz dalej filozoficzne pytanie, jakie jest w związku z tym miejsce człowieka w tym świecie. I już ojcowie Kościoła bardzo mocno podkreślali, że my nie jesteśmy właścicielami niczego, bo wszystko jest własnością Pana Boga. To Pan Bóg to stworzył, a jeżeli my coś robimy, to robimy to dzięki Panu Bogu, prawda? Człowiek buduje dom na ziemi, która należy do Pana Boga, a ten dom konstruuje z surowców, które należą do Pana Boga. I ojcowie Kościoła mówili tak, że jeżeli masz wielki majątek, powiedzmy wielkie gospodarstwo rolne, setki hektarów ziemi, krów, świń, kur i tak dalej, to zawsze pamiętaj, że nie jesteś właścicielem tego wszystkiego, że nie możesz zrobić tego, co chcesz z tym wszystkim, z tą ziemią, z tymi budynkami, z tymi zwierzętami, z tymi pieniędzmi, które <coughs> zarobiłeś, bo ty jesteś tylko dzierżawcą. Ty, właścicielem właściwym jest Bóg i powinieneś tak postępować ze swoim majątkiem, żeby, żeby to było zgodne z wolą Bożą. To jeden z ojców Kościoła, już nie pamiętam który, podejrzewam, że święty Bazylii, ale, ale nie jestem pewny, powiedział, że wyobraź sobie taką sytuację, to mówił do ludzi bogatych, wyobraź sobie taką sytuację, że yy, mieszkasz sobie spokojnie, masz jakieś tam oszczędności, prawda, żyjesz sobie, nic nie robisz, cieszysz się życiem, yy, zajmujesz się rodziną. No i nagle przychodzi do siebie sąsiad, przychodzi do ciebie sąsiad, właściciel wielkich włości i mówi: słuchaj, wyjeżdżam na rok, zaopiekuj się moim majątkiem. Tylko tak, no nie rób żadnych głupot, nie spowoduj, żebym ja stracił coś, pilnuj, żeby ten majątek przetrwał, no i jeżeli to możliwe, to go pomnażaj. No i teraz mam liczne, mówi święty Bazylii, zobowiązania wobec sąsiada, więc bólem serca się zgadzam i <clears throat> przejmuję pieczę nad tym majątkiem na ten czas określony, na ten rok, starając się wypełniać wolę właściciela i pamiętać o tym, że to nie jest mój majątek. Jeżeli właściciel powiedział dziesięć procent rozdawaj biednym, no to dziesięć procent rozdaje się biednym. No i teraz dochodzimy do istoty. Ustrój polityczny najbardziej zgodny z koncepcją Boga.
Znaczy kiedyś ten ustrój polityczny był dla wszystkich oczywisty i gwałtowna zmiana nastąpiła w rewolucji francuskiej. Mówił o tym, pisał o tym w różnych swoich dziełach święty Pelczar. I on powiedział, że jednym z zasadniczych zbrodni przewrotów kopernikańskich rewolucji francuskiej była zmiana suwerena. To rewolucja francuska ustanowiła, że suwerenem jest lud. Tylko oczywiście było to kłamstwo, oszustwo, bo suwerenem wcale nie był lud i lud nigdy nie rządził we Francji, nie rządzi we Francji, tylko tam od rewolucji francuskiej rządzili masoni. Ale ludziom się powiedziało, suwerenem jest lud. To lud rządzi, to lud stanowi prawo. To ludu mają się słuchać politycy. Politycy wypełniają tylko wolę ludu. Działają tylko w interesie ludu. I zobaczmy zwycięstwo masonerii i zwycięstwo rewolucji francuskiej, jakie ono jest wielkie. Wielu ludzi dzisiaj uznaje, że suwerenem jest naród. Suwerenem w Polsce jest naród. Prawda? W Konstytucji Polskiej jest zapisane, znaczy, bo kiedyś jeszcze za komuny nawet było tak, że można było w Polsce odwołać posła. Znaczy grupa wyborców mogła się skrzyknąć, <clears throat> jeżeli była ich odpowiednia ilość, mogli złożyć wniosek o odwołanie posła, to znaczy o ponowne wybory na jego mandat. No i teraz, jeżeli się udało kogoś innego wybrać, no to ten poseł tracił mandat. Z dzisiejszej konstytucji obowiązującej w Polsce wynika, że posła nie można odwołać, czego by nie zrobił, prawda? Poseł może przed wyborami mówić, obiecuję wam sto rzeczy, a po wyborach powie, to był, <laughs> mam, mam was gdzieś, żadnej z tych rzeczy nie zrealizuję. I dalej będzie, będzie posłem. Dlaczego? Dlatego, że w konstytucji polskiej jest zapisane, że poseł reprezentuje cały naród. On nie reprezentuje swoich wyborców, tylko cały naród. No, bo naród jest suwerenem w świetle polskiej konstytucji. No i teraz to jest pogaństwo, to jest satanizm, to jest wprost satanizm. Nie bójmy się użyć tego słowa. Suwerenem w świetle filozofii klasycznej, taka jest prawda, którą wykrywamy zmysłami i rozumem, suwerenem jest Pan Bóg. Czyli właściwe państwo, państwo chrześcijańskie, właściwe znaczy dobre, funkcjonujące w perspektywie dobra, państwo chrześcijańskie jest rządzone przez kogoś, króla, prezydenta, premiera, ministrów, w jakimś sensie przez Sejm, <clears throat> ale powiedzmy, dla uproszczenia, władza prezydencka rządzi, prezydent ma takie kompetencje jak w Stanach Zjednoczonych. To suwerenem dla prezydenta jest Pan Bóg, czyli władca rządzący w ustroju politycznym najbardziej zgodnym z koncepcją samego Pana Boga jest, że władca rządzi w imieniu Pana Boga, jest zastępcą Pana Boga. Tak jak papież jest zastępcą Chrystusa z definicji, tak rządzący państwem jest zastępcą Chrystusa z definicji cywilizacji katolickiej. <clears throat> Jeżeli tak jest, to to powinno być zapisane w Konstytucji i w Konstytucji powinno być zapisane precyzyjnie, co to znaczy. To znaczy precyzyjnie powinno być zapisane, czego oczekuje od rządzących Bóg. Oczekuje oczywiście przestrzegania porządku moralności, oczekuje, że sam Bóg, Matka Boża, święci, różne świętości, kościoły i tego nie będą w żaden sposób, nie będzie to w żaden sposób obrażane, atakowane, niszczone. I oczekuje sytuacji, w której rodziny są suwerenne gospodarczo, co powoduje, że no, są stabilne i że mogą wychowywać dzieci, ponieważ prowadząc własny interes są, prowadzą go niejako w domu, prawda? Czyli wciąż mąż, żona i dzieci są razem, bo jeżeli to, to księża, kapłani okresu znaczy dziewiętnastego wieku już mówili, że rewolucja przemysłowa zniszczyła rodzinę, zniszczyła wiele rodzin, bo ojciec poszedł do jednej fabryki, matka poszła do drugiej fabryki, a bieda była taka, że dzieci poszły do trzeciej fabryki albo na ulicę w tym czasie.
I rodzina spotykała się bardzo rzadko. No to gdzie, to nie, nie, nie może być tak, że rodzina to ojciec w Tokio, matka w Paryżu, jedno dziecko w Nowym Jorku, jedno w Warszawie, jedno w Rzymie. Znaczy, kiedy rodzina jest rodziną, od ilu, od jakiego czasu, kiedy są ze sobą? Czy jeżeli są ze sobą godzinę dziennie, to to jest rodzina, to prawidłowo funkcjonująca rodzina, niepatologiczna rodzina. Więc y, władza działająca zgodnie z koncepcją władzy Pana Boga reprezentuje Boga. I teraz ma służyć społeczeństwu, ma zabiegać o dobro tego społeczeństwa, o dobro wspólne, ma pomagać temu społeczeństwu, zasada pomocniczości, żeby ono było jak najbardziej wolne, bo każde zniewolenie jakby no, obniża jakość człowieczeństwa, powoduje, że nie ma tego, co Pan Bóg człowiekowi dał, wolnej woli. I władza ma dbać o zbawienie ludzi, o doskonałość, rozwój, o cnoty, to mówił o tym święty Tomasz, czyli ma przynajmniej robić wszystko, żeby usuwać to, co godzi w to zbawienie, godzi w te cnoty, godzi w życie moralne, godzi w życie rodzinne i tak dalej. I e, służąc w tych wszystkich dziedzinach społeczeństwu, ma pamiętać o tej zasadzie pomocniczości. Jak najmniej państwa, jak najwięcej swobody dla obywateli, jak najwięcej suwerenności gospodarczej dla obywateli i tak dalej. I myślę, że powinien widz, który zadał mi to pytanie, być satysfakcjonowany, chociaż odpowiedź jest ogólna i krótka, no ale żeby udzielić pełnej odpowiedzi na to pytanie, to trzeba by napisać specjalną książkę. Dziękuję bardzo.